Siema. W dzisiejszym vlogu nagrywamy C T S na wyspie. Dałem na relację C T S na wyspę. No i zadawali, pozadawaliście triczki. W miarę mocne, bo widziałem. No i co? Idziemy na wyspę. Dobra, jest ze mną Saszka. Przywitaj się.
Siema.
Pokaż stan swojej kierownicy.
No jest nowa, nieużywana.
Witaj.
No.
Wczoraj na wyspie mu odpadła, jak jeździł. I czekamy na busa. No. Dobra, już jestem. Tutaj drugie drzwi są. O. Jest wyspa. Kramer już jest. I zaraz będziemy nagrywać. On już tam kręci se triczki. Z Motionem. A jeszcze Motion jest. Tutaj jest Motion.
Czołem.
Witaj się.
Hasło Chodor ma w dupie masło.
Tymek.
Siema.
I tu jest Kramer.
Siema widzowie.
No. I wyspa. No. Dobra. Kaci kropka podłoga S C T zadał kickless bri i wykonam na erze. Dobra.
Dobra, teraz ja robię. I przybył. Podłoga dwa tysiące jedenaście zadał umbrelę i zrobię ją na erze.
Dobra, ja teraz robię umbrellę invert, którą zadał Miki Were. Kropka podłoga.
Skeczował. Druga próba. Jest. Skeczował.
A Koczorowski zadał heel kickless whip.
Gdzie wykonasz?
Robię na zawrotę.
Dobra. Dawaj drugą próbę.
Dawaj ze trzecią.
Trzecia próba.
Było, było, było.
Było. Dobra.
Dawid kropka porada podłoga zadał oppo bri kickless i wykonam przez całość. Tutaj. Dobra, spróbuję zrobić. Ale jestem słaby w oppo bri kickless. Sketchowałem. Dobra, druga próba. Jest. Uuu. Dawaj, Kramer leci. Jest.
Sajgonek Ogonek zadał whip rev kiki whip i robię na półę.
Dobra, dobra.
Sketchy trochę, dawaj drugą. Druga próba.
Kurwa, nie wiedziałem, że on jest.
Jest. Dobra, było, bo garb, garb. Chodorek zadał oldzika przez spina i wykonam na spinie. Tak. Dobra, robię. Jest.
Dobra, Tymek e, zero dziewięć dwadzieścia jeden zadał kickless, rewind, kickless i zrobię to na boksie.
Zyzy Janek zadał heel rev rev i zrobię na półę.
Było. Bo tu jest garb, przypominam. Tu. Taki duży. No. S. Wojtak podłoga zadał Umbrella Hill i wykonam ją na kłoterze.
E, Tymek zero dziewięć dwadzieścia jeden zadał whip, rewind, dwa heale i wykonam ten trik na boksie. Dobra. Lecę.
Arabek kropka S C zadał na finga i zrobię przez całość na boksie. Dobra, robię.
No to osiem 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 podłoga Oskarek zadał bri dwa whipy i zrobię na tym quarterze.
Chodorek zadał trzy kiki box i zrobię na boksie. Dobra, robię.
Dobra, z drugiej się. Dobra, druga próba.
A. Koczorowski podłoga zadał dwa bary i zrobię na półę.
Fabalubka podłoga zadał D-flipa. I nas pozdrawia, my też go pozdrawiamy. I zrobię go na półę. Dobra, robię. Jest.
Tymek zero dziewięć dwadzieścia jeden zadał double whip rewind i zrobię na półę.
S C kropka gremlinek zadał whip ref kiki ref kiki i zrobię na boksie. Dobra, robię.
Saigonek, podłoga ogonek zadał whip rewind kickless whip i zrobię na erze.
Tom kropka cio sześć dziewięć zadał whip do umbrelli heel na erze i zrobię tu. Dobra. Dobra, teraz robię. New learn.
Ogólnie to z Maćkiem robimy już po ostatnim triku i teraz zrobię whip rewind heel kiki, której zadał Saigonek, podłoga ogonek i zrobię na boksie. Yes. O kurde.
X V Z kropka Maciek zadał bribatera i wykonam go tutaj na erze. Ło. Dobra. Dobra, kończymy vloga.
Dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę, suba i komentarz i dzwona, żeby nie przegapić żadnego odcinku.
I, i widzimy się w następnym odcinku. Siema!
Siema!